No mamy nowy tydzień, nowy tydzień nam się tutaj zaczyna, więc my tutaj zaczynamy od witaminy C wszystko, tak? Mamy kilka preparatów, preparatów, kosmetyków w Avonie, które są z witaminą C. Będziemy dzisiaj mówić o tych czterech, które znalazłam. Może znacie więcej, to może coś tam jeszcze dopiszemy, dorysujemy. To jest nasza, nasze serum z witaminą C, nasze kapsułki, nasz tutaj z, z wegańskiej tej serii właśnie witamina C w pudrze i tutaj też mamy nasz, to jest tonik, tak? Tonik do, do przemywania twarzy z witaminą C. I dzisiaj skupimy się właśnie na tych rzeczach, które pomagają, pomagają i ja myślę bardziej powodują, że nasza skóra jest ładniejsza, jaśniejsza i tak dalej. Pierwszą rzecz, którą mamy, to jest ten właśnie serum. Ja wypróbowałam już to serum i używamy z Piotrem. To serum wygląda o tak. Słuchajcie, buteleczka trzydzieści mililitrów, po otwarciu może stać dwanaście miesięcy. Jest produkowana w Polsce, w Garwolinie. Jakie tu są informacje na temat tego serum? Zaraz tutaj jeszcze zobaczymy. W tej buteleczce zamknięte jest trzydzieści pomarańczy. Tak, tu właśnie była, jak, jak była, była nowością, to cały czas było, była mowa o tym, że w tej buteleczce jest zamknięte około trzydziestu pomarańczy, tak? Czyli ta witamina jest skondensowana tak, że ona zawiera tutaj, jest dziesięć, momencik, tu mi przeskoczyło, jest dziesięć procent, dziesięć procent witaminy C, prawda? I tak, słuchajcie, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o naszą witaminę C? Ja sobie y, pozwolę przeczytać to ze strony Avonu Polskiego, bo tutaj przeważnie szukamy wiadomości, ja, ja przeważnie szukam wiadomości, na stronie angielskiej też jest dużo wiadomości, ale żeby sobie ułatwić życie właśnie, to zaglądam właśnie bardzo często tutaj. I tak, to serum do twarzy wyraźnie wygładza, rozświetla i udoskonala strukturę skóry dzięki mocy aktywnej dziesięć procent witaminy C, czyli tu jest skondensowane w tym serum dziesięć procent, tak? Wiecie, jak używa się serum, tak? Czy na, na, najpierw używamy serum, a później musimy koniecznie użyć jakiś krem, prawda, na serum, bo zawsze serum jest połączone z jakimś kremem, zawsze, zawsze, zawsze. I można używać samego, samego serum, ale serum odpowiada właśnie tutaj, co robi. Odżywia i rewitalizuje skórę, poprawia strukturę, rozświetla, Efekt po pierwszym użyciu to jest rozświetlona, gładsza i wypoczęta skóra i efekt po dwóch tygodniach młodszy wygląd, wygładzenie, udoskonalenie struktury skóry, tak? Przywróć swojej skórze młodzieńczy wygląd i zdrowy blask dzięki skoncentrowanej formule serum. W jednej buteleczce zamknęliśmy witaminową moc aż trzydziestu pomarańczy. Dzięki innowacyjnej recepturze ze stabilną dziesięć procent witaminą C nasze serum pozostaje aktywne i tutaj ktoś się próbuje do... Yy, Ludmiła. Cześć Ludmiła, cześć kochanie. Fajnie, że jesteś. Słyszysz nas? Izabelka, Ludmiła? I jeżeli chodzi o ten nasz...
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, no nie widzę.
Super.
Wiecie, jesteś?
Widzę, widzę, kamerkę na razie mam wyłączoną, bo dopiero wstałam.
Dobra, ja wiem, ja wiem, że to jest ranna, ranna pora, ale słuchajcie, ja specjalnie zrobiłam tą poranną kawę z samego rana, bo my mamy tyle zajęć przez cały dzień, że po prostu bardzo ciężko nam się później zorganizować w środku dnia, bo mamy bardzo dużo webinarów, live'ów, przeróżnych rzeczy, prawda? Więc z samego rana ja myślę, że jest lepiej, żeby się tak fajnie, pozytywnie nastroić, no i przez cały dzień po prostu sobie tą kaweczkę wypić i po prostu funkcjonować później w tym naszym, w tej naszej pandemii, tak, tutaj całej, prawda? Dobra, wracamy do naszego kosmetyku. Nie wiem, czy, czy Ludmiła używasz tutaj, momencik, okej, dobra, nie wiem, czy używasz tego, czy używacie w ogóle tego serum, ktoś używa, kto to jest? Nie? Słuchajcie, myślę, że warto, zwłaszcza teraz, że tutaj dookoła mamy te wirusy, prawda? I ta witamina właśnie C poprawia strukturę naszej skóry, to znaczy, że ona jest taka bardziej witalna, bardziej odporna na, na pewne rzeczy, prawda? Więc kosmetyk rewitalizuje skórę, poprawia jej strukturę po dwóch tygodniach stosowania, co potwierdzają badania kliniczne. Spróbuj i przekonaj się sama. Jak stosować? Masuj niewielką ilość serum w oczyszczoną skórę twarzy przed nałożeniem kremu. Nie musisz unikać słońca po użyciu serum, ale rekomendujemy stosowanie kremu z filtrem S P F, prawda? Tutaj, jeżeli chodzi o naszą witaminę C, to powiem Wam, że tak, używam to już jakieś trzy tygodnie w tym momencie. No jesteśmy w domu, no słońca nie ma jakiegoś takiego, tak, takiego właśnie dużego, ale myślę, że nie, nie widzę po swojej skórze, nie widzę po swojej skórze tutaj jakieś, żebym miała tutaj właśnie jakieś, jakieś problemy z, właśnie z, z cerą, prawda? Zobaczę, ktoś tu na czacie coś pisze, kto tu pisze. Ja używam serum z witaminy C codziennie, rewelacyjne jest, super Ludmiła, prawda? To bardzo ładnie, bardzo ładnie rozjaśnia nam się ta cera. Dobra, to sobie wyłączmy teraz, lecimy dalej. Co my tu mamy dalej? Słuchajcie, jeżeli chodzi o naszą witaminę C, to mamy te nasze właśnie kosmetyki wegańskie teraz. Tylko tak, jeżeli stosujemy na przykład to serum, to już nie stosujemy tego w pudrze, prawda? W każdym razie to jest takie, słuchajcie, troszeczkę większe od tego, tak? Troszeczkę większe od tego i to jest powder i to jest typowe takie, Typowo w takiej konsystencji proszku, tak? I my na przykład używamy to do, do kremu, tak? Czyli jeżeli na przykład mamy jakiś krem, sypiemy sobie troszeczkę do kremu i wtedy mamy właśnie zastosowanie, zastosowanie takie właśnie jak witamina C, tylko tak, tu jest sto procent witaminy C, tak? To jest nasz wegański produkt i on też jest w celu właśnie efektu rozjaśnienia i takiego rozjaśnienia naszej cery. I dzięki temu właśnie, że on jest taki sproszkowany, nie, nie, nie dodajemy go bardzo dużo, tak? Tylko troszeczkę i on, mieszamy go po prostu na, na dłoni z kremem, tak? I wtedy jak już jest wymieszany, to możemy sobie go zaaplikować na twarz. Ale nie powinniśmy mieszać po prostu tych sobie witamin C, bo witamina C, na przykład ten y, proszek w stu procentach, on na przykład witamina C powoduje, że nasza cera jest troszeczkę wysuszona, tak? Ten y, z witaminą C jest dziesięć procent tylko tej witaminy C, więc można go używać i jest w zastosowaniu, że można go używać codziennie, tak? Tutaj jeżeli chodzi o ten, o ten puder wegański, to on jest właśnie taki, no można, ale, ale nie powinno się codziennie tego, tego stosować, ponieważ on może być zbyt mocny, zbyt, zbyt mocno skoncentrowany, jeżeli chodzi o tą witaminę C, tak? Wymieszaj na dłoni jedną miarkę witaminy C ze swoim ulubionym serum lub kremem do twarzy, by wzmocnić jego antyoksydacyjną moc. Tak? I tutaj mamy informację też, ja tam też później zaznaczyłam, że on, to są produkty wegańskie, że są bez substancji zapachowych, bez alkoholu, są testowane alergologicznie i testowane klinicznie, tak? Więc to są takie właśnie, jeżeli chodzi o zastosowanie tego kosmetyku, to mamy, to mamy tutaj właśnie takie informacje. Co jest jeszcze? Słuchajcie, kapsułki z witaminą C. Ja te kapsułki mam, słuchajcie, ja, was, ja tutaj otworzę te kapsułki, to Wam pokażę, jak to tutaj wygląda. Jeszcze nie otwierałam, tego jeszcze nie używałam tutaj, jeżeli chodzi o nasze kapsułeczki, ale otworzę i zobaczymy. To jest produkt, który jest produkowany też w Polsce, w Garwolinie. To jest na opakowaniu. W środku jest dwanaście kapsułek. To jest takie opakowanie tutaj, bardzo malutkie. Zobaczcie, te kapsułeczki są takie o, tycie, to jest dwanaście kapsułeczek. Te kapsułki nie stosujemy do ucha, do nosa, ani do pochwowo, tak jak <laughs> kiedyś moja klientka używała, tak? Te kapsułeczki po prostu y, y, wykręcamy. One są takie, o, takie, takie, nitini. Tutaj, ja tutaj miałam chyba też zdjęcie, jak ta kapsułka wygląda. O, ona jest dosłownie, nie wiem, wyrzucę je tutaj na rękę może. No, chodźcie. Kapsułki. O, nie wiem, czy widać te kapsułeczki.
Ta jedna kapsułeczka powinna nam wystarczyć na całą twarz, tak? Taka maleńka. Takie maleństwo, dwanaście kapsułek. Dlaczego jest dwanaście? Ponieważ tych kapsułek nie powinno się używać codziennie. One, te kapsułki na przykład w Polsce są, mają dwadzieścia procent witaminy C. W Polsce kosztują czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jaka jest cena w naszym katalogu, wiecie? One kosztują w naszym katalogu dwadzieścia funtów, tak? Teraz, jeżeli chodzi o nasze kapsułki.
Serum było chyba w promocji teraz, jak kupisz drugie serum, to było za dziesięć, za jakiś produkt z Aniu to było za dziesięć funtów, a kapsułki chyba osiemnaście albo dwadzieścia, ale była promocja w First Looku.
Tak, była promocja. Mhm.
Rzeczy tam chyba za piętnaście?
Za trzynaście, chyba dziewięćdziesiąt dziewięć było. Mhm. Tutaj na ostatniej, na ostatniej stronie. Była. Tak, czekaj, momencik, zaraz zobaczymy. Tak, była promocja za trzynaście pięćdziesiąt dla konsultantek, prawda? W First Looku numer sześć jest jeszcze ta promocja.
Ja sobie wzięłam na wypróbowanie.
Tak, czyli można po prostu w tańszej cenie sobie kupić, jeżeli jesteś konsultantką, możesz sobie po prostu dużo taniej to kupić i możesz zakupić sobie właśnie i te kapsułki, i to właśnie serum, tak? Co jeszcze na temat tego serum? Zastosowanie do skóry w każdym wieku, do stosowania z kremem na noc. Skoncentrowana dwadzieścia procent witamina C rewitalizuje i regeneruje skórę, dodając jej energii i blasku, chroniąc przed wodnymi rodnikami. I w opakowaniu jest dwanaście sztuk, wystarcza na trzy miesiące stosowania. Chodzi o to, żeby po prostu nie stosować tego codziennie, tylko po prostu z przerwą na przykład co trzy dni, tak? Ponieważ tu jest bardziej, bardziej skondensowana jest ta witamina C, więc nasza skóra nie potrzebuje tego, żeby codziennie po prostu tego, tych ampułeczek używać. Czyli to jest jakby bardziej skondensowane niż to, chociaż to jest takie maleńkie, prawda? Jest maleńkie, ale można to po prostu używać, jeżeli nam się na przykład skończy to serum, to wtedy te kapsułeczki. Nie, nie poleca się stosowanie tego i tego równocześnie, tak? Czyli po prostu, bo czytałam wczoraj kilka blogów na ten temat, więc nie, uży, nie używam tych kapsułek, ale używam serum, ale nie poleca się po prostu stosowanie dwóch tych kosmetyków naraz. Z tego względu podejrzewam, że witamina C troszeczkę wysusza, więc może się zdarzyć, że bardzo nam się przesuszy ta właśnie cera. Pisze, że uzupełni weekendową rewitalizację skóry rozświetlającym serum do twarzy z dziesięć procent witaminą C, którą może stosować codziennie. Mówi się, żeby uzupełniać, tak, tylko w momencie pewnie, żeby, kiedy nie stosuje się tych kapsułek, ale tam właśnie dużo czytałam informacji, że nie powinno się raczej tego łączyć. No nie wiem, no każdy sobie zobaczy, jak, jak każdy ma inny rodzaj cery, prawda, żeby sobie nie, nie zaszkodzić, to każdy powinien sobie właśnie tutaj tutaj właśnie zastosować tą witaminę C. Co tu jeszcze piszę? Weekendowa regeneracja skóry, tyle czasu wystarcza, by Twoja cera otrzymała potężną dawkę energii, naturalnego blasku i rewitalizacji. Stworzyliśmy silne, skoncentrowane serum z dwadzieścia procent witaminą C, którego już jedna kapsułka pozostaje aktywna na skórze przez czterdzieści osiem godzin, czyli po prostu dwa dni, że tak powiem, mamy, mamy to uczucie tej kapsułki na twarzy. Witamina C pomoże też chronić skórę przed wolnymi rodnikami, opóźniają, opóźni-, opóźniając proces jej starzenia. Zobaczymy jeszcze, co producent pisze, bo mamy tutaj ulotkę w tym. Co tutaj piszą? Co tutaj piszą, bo to jest przetłumaczone na e, kilkanaście różnych języków. E, D, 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 D. Ale tu jest to samo, to samo co, co tutaj na, na informacji piszę. I tu jest tylko po angielsku, słuchajcie, nie ma w języku polskim. No, wszystkie języki są. Jest po angielsku, ale to jest to samo, że jest, że jest tutaj właśnie yy, trzy razy w tygodniu, to jest identyczne to wszystko, co tutaj, co tutaj Wam wyczytałam. No i piszę też, żeby unikać kontaktu <coughs> z oczami. <coughs> Sorry. Unikać kontaktu z oczami i po prostu trzymać daleko od dzieci, tak? Bo to jest dla dzieci niezbyt bezpieczne. No jeżeli chodzi o ten kosmetyk, to, to tyle. No i teraz mamy ostatni, ostatni z tej serii, to jest nasz tonik z witaminą C, tak? Który, który możemy używać jednocześnie właśnie tutaj, jeżeli chodzi o nasze rzeczy z witaminą C. I tak, rozświetlający tonik do, do twarzy i on pomaga zapobiegać uszkodzeniom, które mogą prowadzić do, do starzenia się skóry, zwiększa poziom nawilżenia dwa razy, delikatnie złuszcza skórę do, dla efektu wygładzenia i nadaje skórze blask. Nie wiem, czy używacie tego, tego tonika? Tak? Władzia, używasz i co? Jakie masz wrażenie?
Wiesz co, ta skóra jest taka inna jest, wiesz, po tym, bo ja w ogóle używam i tak samo i tego serum, tych kapsułek też użyłam, już zużyłam jedną, całą taką, tak, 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 też tak jak ty mówisz, że od czasu do czasu, nie codziennie i nie właśnie z witaminą C, z tą, z tą, tym serum, nie?
Mhm. Mhm.
No, ale nie, jeśli chodzi o ten tonik, to jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry, jeśli chodzi do skóry, no ale no ja mam też klientki, jeśli chodzi o ten, o to, o ten tonik na tą witaminę C.
Mhm.
On to jest nowość, ale idzie, jakoś schodzi i jest dobry.
Mhm.
No.
Bo to jest tak, rozświetlający tonik do twarzy N U to potężna dawka witaminy C, dwukrotne większe nawilżenie i energia dla Twojej skóry. Dla cery w każdym wieku, więc działanie z witaminą C i kwasem glikolowym dwukrotnie zwiększa poziom nawilżenia skóry, delikatnie ją złuszcza, zapobiega powstaniu zniszczeń postarzających skórę. Efekt przyjemnie odświeżona i czysta, rozświetlona cera o zdrowym blasku. Wasza ulubiona linia z witaminą C powiększyła się właściwie o kolejną nowość. Przedstawiam tonik, którego bogata formuła dwukrotnie zwiększy nawilżenie cery i doda jej energii. Zapobieganie też powstaniu zniszczeń powodujących, prowadzących do starzenia się skóry, wesprze redukcję przebarwień i lekko ją rozjaśni. Czyli po prostu jeżeli ktoś ma jakieś przebarwienia na skórze, to też może śmiało stosować sobie właśnie ten tonik i on właśnie tutaj też rozświetla, prawda? Ja nie używam tego toniku, dlatego się posiłkuję tymi wiadomościami, bo jeszcze go nie, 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 nie wrzuciłam, że tak powiem, do swojej puli kosmetyków, które używam.
Ja już mam.
O proszę, super, pokaż. A to jest taka duża buteleczka, tak? Ile ona tam ma, Władzia?
dwieście mililitrów.
dwieście mililitrów. A jak długo używasz? Bo tam widziałam, już prawie połowę zużyłaś.
No połowę. Nie, no tak dopiero powiem Ci tak od, no jak, jak wyszło, tak mniej więcej dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
Ale, ale też nie codziennie, bo ja mieszam, wiesz?
Mhm, okej.
No ja mieszam raz taki tonik, raz taki tonik, czyli po prostu nie używam jednego tego samego tak, tak, takim, tak codziennie, o.
Mhm.
No.
Kto pisze, że może stosować go codziennie, właśnie jest informacja, prawda?
Mhm.
I tak, jak stosować?
No.
Nałóż odrobinę toniku na dłonie, wmasuj w oczyszczoną skórę twarzy i szyi, poczekaj chwilę, aż skóra wyschnie, następnie nałóż krem do twarzy, stosuj jeden dwa razy dziennie, może, możesz rano i wieczorem, prawda? I inspiracja, twoja cera wymaga szczególnej opieki, profesjonalnej pielęgnacji, wypróbuj produkty serii Avon Clear Skin stworzone, by skóra problematyczna zapomniała o problemach. Więc tak, tak piszą właśnie na, na, na stronie avonu kropka p l, więc myślę, że fajne informacje, bo wiele osób, które po prostu widzi jakieś nowości, nie wie, jak zastosować. No i borykają się, też nie mają czasu, żeby znaleźć tych wiadomości, ale słuchajcie, jak my używamy tego i wiemy, prawda? A czy zauważyłaś, Władzia, coś na swojej skórze, jak używasz tego kosmetyku? Coś się dzieje z tą swoją skórą?
Wiesz co?
Czy jest...
<laughs> W moim wieku? <laughs> Ja ci powiem nie. Jeśli chodzi o te wszystkie z witaminą C, one są rewelacyjne i do mojej skóry to są jak najbardziej. Powiem, że ona jest rzeczywiście taka jest rozjaśniona, tak jak w ogóle piszą na tym.
Mhm.
Mam też takie przebarwienie, teraz zupełnie już tak po prostu wyblakły. Także to, co oni piszą, to w rzeczywistości tak jest. Tylko po prostu trzeba stosować, bo jak się tego nie będzie stosowało, no to żadnych efektów nie będzie.
No dokładnie, bo tutaj były właśnie efekty, jeżeli chodzi o to nasze serum, tydzień, dwa, tak?
No.
I dopiero wtedy można coś tutaj właśnie zauważyć.
Dokładnie, tak.
Więc tak tutaj, tak tutaj to wszystko wygląda.
No.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o te nasze rzeczy z witaminą C, to by było tyle.
Te kosmetyki plamią. Na przykład jak nałożysz na noc serum, Masz piżamę albo, albo nawet szlafrok dotkniesz czy coś, czy na szyję, to zostają plamy na ubraniach.
Tak? Tak?
Trzeba uważać, tak.
O, nie zauważyłam. Czyli po prostu trzeba poczekać, aż wchłonie, tak?
Trzeba...
I dopiero te, wtedy kłaść się, bo można poduszkę zafarbować na przykład, tak? Tak według tego. No nie wiedziałam o tym, wiesz? Bo to zawsze używam wcześniej, ale zawsze łażę z tym, że tak powiem, z godzinę, a dopiero później się kładę, nie?
No.
Później się kładę i nie, nie zauważyłam, żeby to... No ale do, dobra uwaga, Izabela, że takie rzeczy są. Więc zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie tutaj. Właśnie można kupić to w cenie właśnie jeszcze, jeżeli chodzi o katalog numer sześć, w super okazyjnej cenie za trzynaście pięćdziesiąt, tak, mamy na ostatniej stronie katalogu numer sześć. I co jeszcze? I to jest pięćdziesiąt procent donated, widzicie, to jest na ten refuge, co my cały czas, o kotek, cały czas, to piesek u Ciebie, Izabelka.
Tak.
I jeżeli ktoś po prostu to kupi, to przy okazji pomaga, pomaga, tak, prawda, tym kobietom, które są, kobietom, osobom, które są, doświadczają przemocy domowej, prawda, więc tutaj często to się pojawia w Avonie, więc to jest super i warto na to zwrócić uwagę. A w naszym katalogu właśnie, ja sprawdzę jeszcze, numer sześć, te produkty, to tak, jest tutaj specjalna oferta, jeżeli ktoś zakupi jakiś produkt z N U, to może już dostać to serum za dziesięć funtów, prawda? I e, nie wiem jak z kapsułkami, jest tutaj dokładnie, nasz tonik z witaminą C, nasz tonik z witaminą C kosztuje tutaj osiem funtów, bo o cenie chyba nie mówiliśmy, to jest osiem funtów. Możemy sprawdzić jeszcze na sklepie, zaraz zobaczyć, jak to wygląda. A nasze kapsułki, trzeba chyba odnaleźć te kapsułki, jak to tutaj z tymi naszymi kapsułkami. Kapsułki są, zobaczcie, bo to jest jeszcze cena normalna tych naszych kosmetyków, tak, tych serum, to jest dwadzieścia i osiemnaście, tak? Więc osiemnaście kosztują kapsułki i serum kosztuje dwadzieścia, ale na przykład kupując jedno serum można mieć jedno za dziesięć, czyli trzydzieści funtów, jedno za piętnaście. Tak wychodzi. Jeżeli się dwa kupi, to można mieć w cenie piętnastu funtów, więc nie jest, nie jest tak źle. Nie jest tak źle, nie jest ono jakoś strasznie tanie, więc bardziej się opłaca zapisać do Avonu i wykorzystać ofertę z First Looka, tak? Wtedy jest taniej. A wejście do Avonu jest gratisowe, prawda? Tutaj. Więc, więc jak najbardziej można, można z tego skorzystać. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi na temat właśnie kosmetyku z witaminą C, coś Wam się jeszcze tutaj kojarzy, przypomina? Co by mogło tutaj być? Piotruś, masz jakieś skojarzenia z witaminą C jeszcze?
Jedyne, co można by tutaj dodać, to, to, to działanie witaminy C. Szkoda, że nie ma Kasi, ona by to powiedziała profesjonalnym językiem, ale chodzi o to, że witamina C w jaki sposób regeneruje, ponieważ nasza skóra na co dzień, ze względu na czynniki zewnętrzne, wiatr, wszelkiego rodzaju pyły, tak jak teraz jesteśmy jeszcze cały czas w domu, jak wychodzimy na zewnątrz, to świeże powietrze nam pomaga się regenerować, ale jak siedzimy w domu, to znowu w domu powietrze jest zwykle zakurzone albo,
Słucham.
jakby to powiedzieć, no suche, jeszcze niektórzy cały czas używają, jak to się mówi, heaterów, kaloryferów, prawda, wiele osób jeszcze używa. W związku z tym powietrze jest suche i powoduje, że ta nasza warstwa ochronna skóry rozpada się. Nie ma, nie ma jej w takiej ilości, w jakiej trzeba i komórki tracą swoją spójność, a witamina C według najnowszych badań powoduje właśnie to, że błona komórkowa regeneruje się i wzmacnia się. Właśnie dlatego jest taki efekt, jak oni mówią, że po weekendzie, bo zwykle weekend to jest bardzo ciężki czas, zwykle jak nie ma, jak nie ma tego, jak nie ma pandemii, prawda, to weekend to jest bardzo ciężki czas, więc mało się śpi, dużo się, dużo się pracuje w weekend, więc po takim czasie właśnie potrzebujemy zregenerować skórę i jak po dawce witaminy C komórki odzyskują swoją, błony komórkowe odzyskują swoją siłę, wtedy skóra wygląda jak odnowiona i przez chwilę, to też oczywiście zależy od diety, ale przez chwilę jeszcze jest w bardzo dobrym stanie. I wszystkie przebarwienia to są właśnie takie sytuacje, gdzie skóra sobie z czymś nie radzi, nie jest w stanie się zregenerować, a witamina C, dawka witaminy C powoduje właśnie, że te miejsca, gdzie skóra um, przestaje sobie radzić, błony komórkowe odzyskują swoją witalność i oczyszczają te y, zaciemnione rzeczy, dlatego wszystkie takie nasze y, zaciemnienia na skórze znikają. Jolu, mogłabyś powiedzieć o tym, jak miałaś y, efekt uboczny mikrobrazji i nic nie działało i dopiero właśnie witamina C zaczęła działać na ciebie.
Tak, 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 wiecie co, bo miałam taką historię właśnie, że kiedyś udałam się na mikrobrazję przed weselem mojego brata, no i pani zrobiła mi tą mikrobrazję, ale wiecie co, ja jakoś tak nie, nie skojarzyłam, że wtedy były duże upały, słuchajcie, po takiej mikrobrazji nie, nie można na słońce w ogóle wychodzić, tak? No i pani mi w ogóle nie zwróciła uwagi, że, że nie powinnam wychodzić, a że mam bardzo taką wrażliwą i suchą cerę. Słuchajcie, to zrobiłam sobie straszne, że tak powiem, kuku wtedy, tak? Czyli miałam po prostu ogromne plamy, mi zaczęły wyskakiwać na całym, na całe, na całej twarzy, razem w ogóle z czołem, miałam po prostu, wyglądałam, jakbym miała jakąś chorobę skóry, naprawdę, jakbym miała jakąś chorobę skóry.
No i próbowałam wieloma rzeczami po prostu te przebarwienia e, usunąć, no bo no nie wyglądało to ładnie, no wyglądałam, jakbym była brudna cały czas na twarzy, tak? Wiecie, jak te plamy wyglądają, takie duże, brązowe i w ogóle niefajne. No i rzeczywiście zaczęłam używać witaminy C, bo akurat wtedy wyszła, zaczęłam używać tej witaminy C i zaczęło mi się po prostu to wszystko, wszystko zaczęło mi znikać. No w tym momencie nie, nie mam jakichś takich ogromnych przebarwień, pojawiają się, ale już nie są takie straszne, więc dlatego nigdy nie róbcie dermobrazji przypadkiem w lecie, bo to jest najgorsze, co można sobie zrobić. Tak, a pani kosmetyczka po prostu chciała zarobić na mnie, a że byłam w Polsce tylko jednorazowo tam, tak, no to nie byłam jej stałą klientką, to mówię, nie, dobra, nie, niech się co tam, prawda, nieważne, nie, że sobie cerę zepsuje kobieta, nie, no i, i ta witamina C tutaj właśnie też pomogła, więc to jest, to jest fajne, bo te, bo te rozjaśnienia, bo te, bo te rzeczywiście te rzeczy zaczęły mi z twarzy schodzić i też używam, słuchajcie, teraz i nie widzę, żebym miała jakieś problemy tutaj ze skórą, ale jakie piękne rzeczy tworzą, nie wiem, czy widzieliście staruszki, właśnie próbuję znaleźć, wczoraj widziałam, jak staruszki po prostu pięknie malują sobie e, tym kraftem domy, nie wiem, czy widzieliście, tam jest specjalne, są takie, takie jak czasami są te malowanki, prawda, i babcie sobie ozdabiają te domy.
Bardzo mądry.
Słuchajcie, jak znajdę, to udostępnię na swoim profilu, po prostu pięknie widziałam, wymalowały swój dom, widziałam, nawet studnie wymalowały, wiaderka na studni, nie? Piece w domu, nie? Sufit cały po prostu w takich kwiatach, nie? Słuchajcie, normalnie tak ludzie tworzą takie piękne rzeczy, ja mówię, no fantastycznie, nie wiem, jak to znajdę, to, to ja po prostu to udostępnię, ale po prostu mega. I takie babciunie siedzą i ten dom dekorują sobie, prawda? Dobra, słuchajcie, uciekamy do roboty. Jezu, jak my długo siedzimy już dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, na cały dzień dużo, dużo energii wam wysyłam. Nie, czaruję. <laughs> Trzymajcie się, nie dawajcie się. Z Władzią widzimy się też na angielskim wieczorem, a Władzia pamięta, nie będę dzwonić. <laughs> Siódma godzina, nie? Jakby coś. I lecimy, tak? No, do roboty.
No dzięki. Do zobaczyska w takim razie.
Trzymajcie się. No pa, Ania. Pa, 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 pa. No, buziaczki, pa, pa.
Pa, pa.